Przełęcz Rędzińska to popularne miejsce w Rudawskim Parku Krajobrazowym. Jej nazwa pochodzi od miejscowości Rędziny, położonej po południowej stronie przełęczy. Położona jest pomiędzy głównym grzbietem Rudaw Janowickich, a odchodzącym na południowy wschód grzbietem z kulminacją Wielkiej Kopy. Dzisiaj pokażę Wam widoki, jakie roztaczają się z tego miejsca. Panoramę Rudaw Janowickich, grzbietu Lasockiego, Gór Ołowianych, Bramy Lubawskiej z Górami Kruczymi oraz Gór Kamiennych, sięgającą dalej Gór Sowich i masywu Ślęży. Sami spróbujcie dostrzec, co jeszcze z góry widać, a dużo jeszcze jest tego do odkrywania. Tutejsze góry skrywają osobliwości przyrodnicze, takie jak ciekawe formacje skalne i jaskinie, ale również pozostałości po dawnych kopalniach. Wszystkie te widoki i jeszcze więcej możecie zobaczyć na tym filmie.
Dajcie znać, czy tutaj już byliście. A warto tutaj zajrzeć, bo nawet z poziomu łąk widoki są przepiękne. Do zobaczenia w kolejnym filmie.